siódmego maja w Kaplicy Sykstyńskiej rozpocznie się konklawe, podczas którego kardynałowie-elektorzy wybiorą następcę papieża Franciszka. Ci, którzy oglądali oscarowy film Konklawe, mogą sobie wyobrazić, jak się odbywa tajne zgromadzenie kardynałów. Chociaż ten thriller polityczny nie jest oparty na prawdziwej historii, doskonale ukazuje moralne dylematy duchownych oraz polityczne intrygi. Kandydaci reprezentują różne nurty ideowe, od progresywnych po skrajnie konserwatywne. Z czymś podobnym mamy do czynienia dziś. Jak twierdzi filozof i etyk, ksiądz profesor Andrzej Kobyliński, nad Kościołem katolickim wisi groźba pełzającej schizmy, czyli rozpadu. Wyjaśnia, że to wszystko za sprawą walk konserwatystów z liberałami. Ich spór zaostrzył się za pontyfikatu papieża Franciszka. Był on znany z liberalnych poglądów, między innymi w ideologii gender i łamania kościelnych tradycji. Zabierał też głos w sprawie polityki światowej. Mówił, że Zełenski i jego kraj powinni wykazać się odwagą białej flagi, by położyć kres szaleństwu przemocy. Watykan jest silnie zaangażowany w dyplomację między różnymi stronami globalnej gry. Widzieliśmy, jak odegrał zasadniczą rolę w organizacji spotkania Zełenskiego z Trumpem podczas pogrzebu papieża. To, czy Watykan będzie kontynuował politykę Franciszka, będzie zależało od tego, kto obejmie tron świętego Piotra. Możliwe, że konserwatywne skrzydło będzie bardziej zmotywowane i wykorzysta konklawę do próby skorygowania poprzedniego kursu. Tym bardziej, że powrót Trumpa do Białego Domu podważa zasady międzynarodowego porządku, a zespół Trumpa ma charyzmatycznego wiceprezydenta, który przeszedł na katolicyzm i jest określany jako polityk kaznodzieja. Vance był ostatnim politykiem, który został przyjęty w Watykanie przez Franciszka przed jego śmiercią. Czy to znak, który zaważy nad decyzją purpuratów?